Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Master, a to jest serwer testowy World of Tanks aktualizacji osiem dziesięć i w tym odcinku mojego przeglądu tej aktualizacji pokażę wam japońskie drzewko, czyli nowe drzewko, które wchodzi w aktualizacji osiem dziesięć. Podchodzę już chyba trzeci raz do tego materiału, bo pierwsze dwa mi nie wyszły, więc mam już zbadane to drzewko, ale i tak pokażę wam y, poszczególne y, jak expa ile potrzeba oraz kredytów. Teraz jest jakaś mm, obniżka trzydzieści procent. Tutaj piszę właśnie, tutaj nawet pięćdziesiąt procent obniżki. Tutaj na wyższych tierach trzydzieści procent obniżki y, na zakupy tych czołgów. Oprócz dziewiątego i dziesiątego tieru, na których obniżek niestety nie ma. Mm, dlatego będę podawać wartości, które będą normalnie. Więc najpierw omówię tą y, linię light tanków. I tak, linia light tanków zaczyna się... W ogóle y, to się zaczyna od Renaulta Otsu, a następny czołg w tej linii, na którego potrzeba sto dziesięć expa, czyli nie, to nie jest dużo. Myślę, że będzie was stać w większości. Ale dobra, trzy tysiące kredytów, następny czołg. I jeszcze powiem, że dopiero od piątego tieru będę szczegóły opisywać. Tutaj po prostu będę tak lecieć do przodu, mówić tylko ile expa, ile kredytów. Tutaj na następny tier w linii light tanków dwadzieścia jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt kredytów, tysiąc trzysta expa, przepraszam, czterdzieści trzy tysiące pięćset kredytów, bo jest ta obniżka, tysiąc trzysta expa. To jest Kanina Keho, groźny, siedemdziesiąt, sto czterdzieści tysięcy kredytów, trzy tysiące siedemset czterdzieści expa. No i tu Chinu, zaraz wrócę do Chinu, jeszcze tylko omówię, jakby ktoś robił przez medy. sto dziewięćdziesiąt pięć, trzy tysiące dziewięćset kredytów, sto pięćdziesiąt expa. Ja przepraszam, cały czas zapominam, że tu jest ta obniżka. Tutaj czterdzieści pięć tysięcy kredytów, tysiąc czterysta sześćdziesiąt expa. Yy, następny czołg to Chiche, sto trzydzieści sześć tysięcy kredytów, trzy tysiące siedemset trzydzieści expa. I Chinu, piąty tier, czterysta dziesięć tysięcy kredytów oraz trzynaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt expa. I wchodzimy sobie na ten czołg. Yy, omówię topowe działo oraz jego statystyki. Yy, zacznę od tego, że działo to siedemdziesiąt pięć milimetrów, dwanaście strzałów na minutę, czyli co pięć sekund przeładowuje, sto dwadzieścia cztery milimetry penetracji, sto pięćdziesiąt pięć na goldzie, sto dwadzieścia cztery, czyli yy, to jest bardzo dobra penetracja jak na meda piątego tieru. Na przykład zobaczcie, że K V jeden ma sto dwadzieścia milimetrów penetracji. Jeśli jeździliście, jeśli jeździliście tym czołgiem, to wiecie, że nie ma on problemów z przebijaniem nawet szóstych, a także siódmych tierów. Yy, jeśli umiecie oczywiście strzelać w te siódme tiery. sto dwadzieścia pięć yy, damage'u na strzał. D P S, czyli damage per shot, jakby ktoś nie wiedział. Yy, Tak jest, zero trzydzieści siedem celności, czyli taka sobie celność, powiedzmy sobie szczerze, dwa przecinek trzy sekundy celowania. No, czterysta czterdzieści punktów życia, dwieście czterdzieści, e, moc silnika, trzydzieści dziewięć limitu prędkości oraz trzydzieści stopni limitu obrotu, ale na topowych gąskach to trzydzieści cztery stopnie. Tu widzimy właśnie, że na kadłubie ten czołg ma pięćdziesiąt milimetrów pancerza z przodu, na wieży również pięćdziesiąt milimetrów z przodu. Na wieży ma ciut więcej z boku i z tyłu niż na kadłubie. Następny czołg to Cheeto, na którego potrzeba, y, dziewięćset czterdzieści tysięcy kredytów oraz trzydzieści jeden tysięcy sto pięćdziesiąt expa. Wchodzimy sobie w ten czołg, <clears throat> pokazuję jego statystyki. sto pięćdziesiąt pięć milimetrów penetracji i sto trzydzieści, y, średniego damage'u, siedemdziesiąt pięć znowu, piętnaście strzałów na minutę, zero trzydzieści siedem celności, dwa przecinek trzy sek-, dwa przecinek trzy sekundy ładow-, y, celowania, przepraszam, celowania. Tutaj znowu po siedemdziesiąt pięć milimetrów z przodu na kadłubie oraz na wieży. Y, bok i tył, y, wieży ma tyle samo, pięćdziesiąt milimetrów. Y, bok i tył kadłuba również po trzydzieści pięć, siedemset czterdzieści punktów życia, czterdzieści pięć limitu prędkości, dwadzieścia siedem stopni obrotu. Jednak na topowych gąskach ma on trzydzieści. Tak jest, nie będę tutaj, przepraszam, nie będę tutaj się nad tymi czołgami roztkliwiać. Następny czołg to jest, yy, Type Chiri, czy Chirichi? Dobra. Milion czterysta czterdzieści tysięcy kredytów, pięćdziesiąt dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt expa, na niego potrzeba. I to jest, yy, czołg, który ma ciekawe działo, co prawda szóstego tieru, co prawda sto pięćdziesiąt pięć milimetrów penetracji, jednak posiada ono trzy pociski. Jakie trzy pociski? W magazynku oczywiście, ponieważ jest to magazynek, który ma sto trzydzieści, yy, damage'u na strzał oraz sto pięćdziesiąt pięć milimetrów penetracji, dziesięć sekund przeładowania magazynka i sekunda pomiędzy pestkami, czyli w ciągu... Mamy załadowaną jedną pestkę, więc musimy przeładować jeszcze dwa razy w ciągu dwóch sekund robimy trzysta dziewięćdziesiąt damage'u, czyli tyle ile na przykład I S. O tyle, że od I S-a różni się o tyle penetracją, nie? Że ma dwadzieścia milimetrów mniej. Yy, co prawda jak na siódmy tier to i tak ma tą penetrację najgorszą, bo na przykład taki T czterdzieści trzy, z tego co pamiętam, to jednak ma gorszą penetrację niż ten czołg. Yy, jedna sekunda pomiędzy pestkami, ale, yy, sekunda przecinek jeden przecinek siedem sekundy czasu celowania, czyli, yy, ten czołg, no zależy, jeśli będziecie blisko, to ok, będziecie mogli pruć co sekundę, ale już jeśli będziecie chcieli przysnajpić, no to ten czołg będziecie musieli chwilę poczekać. Co prawda ten czołg ma zero trzydzieści pięć celności, czyli nie najgorszą celność.
Jednak no, na większy y, dystans to powinniście jednak poczekać i, ten, i nie będziecie strzelać co sekundę, bo szkoda pestki, żeby tak sobie strzelić. Co prawda dziesięć sekund tylko przeładowania, no ale ja, czasami są naprawdę kluczowe sytuacje, gdzie trzeba zrobić ten damage, więc nie można failować. <coughs> Co do y, punktów życia to tysiąc sto pięćdziesiąt. Dalej y, czterdzieści dwa te kilometry limitu prędkości, trzydzieści stopni obrotu, jednak znając życie to tak jest, na topowych gąskach jest więcej. dziewięćdziesiąt, siedem po siedemdziesiąt pięć milimetrów pancerza z przodu, trzydzieści pięć, czyli właściwie widać, że ten czołg jest chyba tak jakby niewiele się różni, jeśli chodzi o pancerz od swojego poprzednika, chyba niczym nawet, zaraz to sprawdzimy. No, pancerzem się nie różni, może ta wieża coś wprowadzi, jakąś rewolucję. Nie, dalej tyle samo. No więc jak nic się nie zmienia, to lecimy dalej, czyli do S T A jeden. Na czołg, który, na który potrzeba dwa miliony pięćset pięćdziesiąt tysięcy kredytów oraz sto jedenaście tysięcy expa. Ja wam powiem, że to jest sporo, sto jedenaście tysięcy expa. Ja wiem, że, na, że osiemdziesiąt pięć tysięcy chyba potrzeba było na sto dziesiąt. No, dokładnie. Yy, na Carnarvona też na pewno nie jest. A jednak Carnarvon też był drogi. Yy, załóżmy jeszcze pięćdziesiąt setkę, bo to też dobry czołg. Tutaj osiemdziesiąt tysięcy, czyli to zależy od kaprysu W G. T sześćdziesiąt dziewięć, T sześćdziesiąt dziewięć też ponad sto, czyli to różnie jest widać. To widać jest różnie, ale no to jest jednak sto jedenaście tysięcy expa, czyli sporo dosyć. Patrzymy na działko, a działko jest chyba dosyć przyjemne, szczególnie penetracja, ponieważ penetracja dwieście osiemnaście. A co za tym idzie, to jest bardzo dobra penetracja jak na meda ósmego tieru. Świetna penetracja. Nie wiem, czy pamiętacie, ja wam przypomnę, na przykład taki T czterdzieści cztery, mm, T czterdzieści cztery, który jest y, czołgiem bardzo dobrym, ale tej penetracji już na topowym działku posiada tylko sto siedemdziesiąt pięć milimetrów. A na przykład taki, taki, taka sto dziesięć, której się tak uczepiłem, posiada tylko dwieście piętnaście. Dokładnie dwieście piętnaście. Tak więc mm, dwieście osiemnaście to jest naprawdę sporo. Dalej, dziewięćdziesiąt to jest kaliber działa osiem strzałów na minutę. Czyli ok. Po dwieście czterdzieści strzelając, osiem strzałów to jest naprawdę spoko. dwa przecinek trzy, dwa przecinek trzy sekundy czasu celowania oraz zero przecinek trzydzieści sześć celności. Już z celnością jest lepiej niż w poprzednim czołgu. Na tym naszym S T A jeden, zaraz zobaczymy jego dane. Milion pięćset, sto dziewięćset życia, a tak na serio to tysiąc trzysta pięćdziesiąt punktów życia, czyli chyba się niczym nie różni od swoich kolegów z innych drzewek, z drzewek, przepraszam. <laughs> Tylko że od poprzedników w tej linii różni się jednak pancerzem, którego ma już mniej, bo Chi-Ri, ten nasz Chichirichi posiadał siedemdziesiąt pięć milimetrów, a nasz S T A jeden już czterdzieści pięć. I ma mniej również pancerzy na, pancerza na wieży. Zaraz zobaczymy, czy... Nie, ta wieża nic nie zmienia. Ale uwaga, uwaga, ten czołg posiada więcej pancerza na wieży z boku. No oczywiście to się nam tak przyda, że warto tracić te pięć milimetrów na wieży dla pancerza z boku. Mam nadzieję, że siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt to będzie wieża, a że na jarzmy będzie mieć więcej. No ale ten czołg będzie miał pewnie sporo innych zalet, między innymi opuszczenie działa, więc nie ma o czym mówić. Następny czołg to dziewiąty tier, trzy miliony sześćset tysięcy oraz sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy expa. Wchodzimy sobie w Type sześćdziesiąt jeden, bo tak nazywa się dziewiąty tier japońskiej linii. Jedynej linii, jaka jest na razie w japońskim drzewku. To jest jeszcze bardziej uboga linia niż linia chińska. Czyli na razie najbardziej ubogie drzewko, posiadające tylko tak naprawdę jedną pełną linię. Yy, tak, działo sto pięć to już jest, sześć strzałów na minutę, dwieście pięćdziesiąt osiem milimetrów, penetracji oraz trzysta dziewięćdziesiąt damage'u na strzał, zero przecinek trzydzieści sześć celności i dwa przecinek trzy czasu celowania, dwa przecinek trzy sekundy dokładniej. I teraz tak, to samo działo ma S T B jeden, który jest y, tierem dziesiątym, jednak y, S T B jeden ma szybciej strzela i jest celniejszy z tego co pamiętam, czy tam szybciej y, przeładu-, y, celuje, ale zaraz to się jeszcze okaże, zaraz to zobaczę. tysiąc trzysta H P, czterdzieści, yy, prawie osiem limitu prędkości, kilometrów oczywiście czterdzieści osiem, czterdzieści cztery stopnie obrotu, ale na topowych gąskach chyba z czterdzieści osiem, tak jest, czterdzieści osiem. Yy, no pancerz, no tutaj jak widzicie siedemdziesiąt na wieży z przodu, pięćdziesiąt pięć, yy, z boku. Sprawdzę, no niewiele się różni, yy, z przo-, przepraszam, pięćdziesiąt pięć z przodu, <coughs> niewiele się różni. Ja przepraszam, tutaj trochę kaszlę. Tak, S T B jeden. No i wchodzimy, dziesiąty tier, czyli właściwie to, o czym wszyscy mm, myślą. Teraz tak, sto pięć milimetrów, no to wiadomo, tak jak mówiłem, szybciej celuje, szybciej strzela, celność ta sama, tyle się różni od działa na dziewiątym tierze. Teraz ja wam powiem, ile ten czołg ma stopni opuszczenia działa. Otóż ten czołg posiada minus dziesięć stopni opuszczenia działa. Czyli jeśli jesteście fanami T trzydzieści cztery, T trzydzieści dwa, T dwadzieścia dziewięć, to ten czołg jest, y, dla was, jeśli lubicie to, ponieważ dalej, ten czołg posiada sto trzydzieści dwa milimetry pancerza na wieży, jednak z tego co słyszałem, to ta wieża sporo powinna odbijać. Z tego co słyszałem, ona sporo odbija. pięćdziesiąt trzy, y, stopnie, y, w ogóle tysiąc pięćset, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, y, życia.
siedemset pięćdziesiąt tam silnik. Yy, ten czołg w ogóle jest, jak widzicie, mega lekki, czterdzieści ton, czyli on będzie tutaj zasuwać jak szalony, bo to jest naprawdę niewiele. I siedemset pięćdziesiąt yy, tego yy, silnika, koni mechanicznych, no właśnie. pięćdziesiąt trzy właśnie limitu prędkości, pięćdziesiąt dwa yy, gąs, obrotu gąsienic, sto dziesięć pancerza na kadłubie, czyli tutaj bez szaleństw żadnych. czterysta dziesięć view range'u, czyli zasięgu widzenia. Tutaj średnio dziesiątki mają czterysta, czterysta dziesięć, ale y, co do działa, minus dziesięć stopni opuszczenia działa. Jednak ten czołg hist-, historycznie posiada minus pięć stopni opuszczenia działa, taka ciekawostka. Jednakże mm, ten czołg posiada hydrauliczne zawieszenie, czego Wargaming nie wprowadza. Nie, nie wiem, nie chce wprowadzić, czy nie umie, nie wiem, tak nie będę się wypowiadać. Jednak ten czołg posiada hydraulicz-, posiadał historycznie hydra-, hydrauliczne zawieszenie oraz minus pięć stopni opuszczenia działa. A dlaczego W G tak zbalansowało? Ponieważ hydrauliczne zawieszenie polega na tym, że ten czołg tak ustawia swoje zawieszenie, że tak jakby dodaje sobie tych stopni opuszczenia działa i może opuścić działo niżej. A że nie ma hydraulicznego zawieszenia, no to Wargaming tak zbalansowało, że dało więcej mu milimetrów, y, stopni, przepraszam, opuszczenia działa. Moim zdaniem no to jest, y, balans inteligentny, y, zrobiony, no bo normalnie tak by opuszczał to działo, y, do tego stopnia, więc w sumie bez różnicy, nie? No dokładnie. Więc to jest ostatni czołg, y, z tej linii. Podsumowując, ta linia będzie się na pewno, y, odznaczać mobilnością oraz opuszczeniem działa. No i, y, jeszcze jedna rzecz, taka ciekawostka, te czołgi będą w innym kolorze, te czołgi będą takie zielone. Znaczy, znając życie, to pewnie jakaś dziewczyna powiedziałaby, że to nie jest zielony, tylko jakiś tam inny kolor. Ale tak, teraz są brązowe, potem będą zielone. I tyle w temacie. Więc ja dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeśli ten filmik wam się podobał, to możecie oczywiście dać mi łapkę w górę, kciuka w górę. A jeśli, y, chcecie więcej materiałów tego typu zobaczyć lub ciekawych bitew, no to możecie zasubskrybować ten kanał. Ja wam bardzo, y, wam polecam. Gorąco was do tego zachęcam. Także subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Jeśli coś wam tu się nie spodoba, to możecie skomentować, a ja to poprawię w następnym odcinku. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Jeszcze tak, y, wspomnę, pewnie to wiecie. Ten czołg ma... To już jest trzeci Renault. A widzicie te kreski? To jest chyba jakaś taka... Y, to mi przypomina trochę oczy takie japońskie właśnie, nie? Tu ma oczy takie skośne. Tu ma ryjek, czy tam nos. Dobra, <laughs> dziękuję za uwagę. Cześć.